Siemanko, jesteśmy w mojej ulubionej i najlepszej siłowni w Bydgoszczy, McFit. Pokażę Wam dzisiaj ćwiczenie na wąsko podciąganie na najszerszy grzbietu. A mięśnie zębate pracują też, mięsień obły. E, no zobaczcie, jak to wygląda. Ważne jest, żeby unosić mocno przy podciąganiu klatkę do góry i przechylać lekko ciało pod kątem, e, pod kątem kolana do góry. No, zademonstruję. Fajne jest używanie pasków, ponieważ odciążają nadgarstki od trzymania i można się skupić bardzo na, na samym mięśniu najszerszym. Lepiej go izolować. Zawiązujemy paski i robimy to ćwiczenie w ten sposób. Krótkie ruchy też są ważne, ponieważ fajnie dopinają mięsień oraz po prostu no, całkowicie go męczą. Ja to robię akurat w super serii z przyciąganiem, podchwytem na tej maszynie, ale to pokażę Wam następnym razem.